Siema, tutaj Bartłomiej Assassin. Dzisiaj gramy w gry online i na telefon. Sorry, że dzisiaj nie było odcinku i sorry też za taki tłum, no bo ja to nagrywałam w szkole i mi się nie chciało wyciszyć. No i zawsze może będzie w poniedziałek. Może będziemy nagrywać tak częściej w ten dni. W szkole też nagram i dziękuję za te 43 suby. Bardzo dziękuję. No. Gramy sobie w taką puchową podróbkę Minecrafta połączoną ze wszystkimi takimi popularnymi rzeczami. Czyli coś do mnie. Bo jak wiem, że tutaj też jest ten. Jest ten. Różne takie gry w sumie popularne, jak na przykład. No jak ten, jak był Squid Game popularny, to takie coś jest też. Dobra. Idziemy tu. Hop. I szybko po jakąś broń. Bazuka i tarcza. Super. Tam widziałem gość, więc uwaga. Bazuka w sumie dobra jest, ale niezbyt. Ta snajpa też. O, coś tam widziałem. Kurde! Chciałem wziąć Uzi, ale mi nie wyszło. Dobra, zagramy drugą rundkę. Na spokojnie. Dzisiaj odcinek będzie trochę długi. Pewnie długo mi się będzie wrzucać. Więc na spokojnie. Krótki nie może być jak ten 3-minutowy z Melon People Girl. No. O, powoli mi się ładuje. Ja ci przepraszam za hałasy w tłumie na innych odcinkach. Ale wiecie, jak mam głupią klasę, a on się bawi teraz królikiem. Wy tego nie widzicie. No. O, zaczynamy grę za 18 sekund.
Tak. Do królika. Taki fajny, trochę tak piszczy, bo tam ma, nie wiem skąd, jaką kupiliśmy, to zawsze tak piszczą. I shorty będzie najwięcej, bo z nich to najwięcej jest słychać i bo tak. No. Dobra, lecimy gdzieś. Tu. No tutaj może polecimy, bo tutaj tłumu aż takiego nie ma. O, na ten domek. O kurde. Trzeba do jakiegoś domku, bo nie mam. Kurde, znowu bazuka. Nie lubię w sumie bazuki, bo ona taka słaba. O, shotgun. No i tak, to można się bawić. I bierzemy samochód i jedziemy po jakiś przegrywów. <laughs> O. Tam. Jakiegoś fajnego kolegi. O, widzę go. Dużo broni tu rozwalonych. Chodź, to, tu, no tu. Nie tam. Tam nie wolno. Tam jest nielegalne środowisko dla małp. Czyli nie dla ciebie. Kurde. Ostatnio zaczyna być jakieś trudny gracz. Ostatnia rundka. I teraz zdobędziemy pierwsze miejsce. Okej. I gramy. Gra jest spoko, może nagram jakieś inne odcinki z innych gier. Spróbujemy teraz dojść na fajne miejsce. Takie na mapie. Pójdziemy tak najdalej, jak się da, żeby nie atakowali nas. I zdobyliśmy najlepsze bronie, czyli takie czerwone. Dobra. Od razu mogliśmy wystartować. O, tamte jeziorko, widzicie? To tam polecimy. Albo na ten budynek tego szpitala. Helikoptery chyba w tej grze nie działają. Bo tam koło jeziorka, jak widzieliśmy na miniaturce, tam była złota skrzynia, a złote skrzynie są bardzo OP. Więc idziemy tam. O. Muszę jak najbliżej tego drzewa, żeby najszybciej tak zejść. O. I teraz szybko tu.
I pięknie, mamy złotą, czerwoną broń. Strzelamy tu. I tu. O, i mamy pierwszego cywila. I złoty snajper. Super. O, o, o. I pięknie. Muszę się zregenerować. Skrzynkę tam widzę. Ach, snajper. No to na koniec może być, więc papa. Pa.